Jeżeli lądowałeś na tym wideo, tam gdzie robimy ćwiczenie na biodra, to prawdopodobnie masz takie problemy z biodrą, może już dłuższego czasu, może to jest coś nowego, albo po prostu znasz kogoś, kto ma problemy z biodrą, babcia, mama, tata, nie? Te ćwiczenia, które Ci teraz tutaj pokazuję, są idealne, jak są ból biodra, bo przeważnie te bóle też powstają przez za krótka powiąź. Te biodra, te stawy są naprężone i to naprężenie po prostu spowoduje ten ból, który teraz spróbujemy po prostu razem opanować. Najlepiej jak robisz te ćwiczenia natychmiast razem ze mną, tak jakby jeden do jeden, po prostu to są najlepsze efekty, nie? I tak jak zawsze mówię, po prostu ten idealny moment, żeby zaczynać ćwiczyć, jest po prostu teraz. Dokładnie teraz. Pierwsze ćwiczenie, żeby trochę uwolnić i wyluzować nasze biodra, to jest taka ćwiczenie rotacyjne. Ta ćwiczenie też można robić stojąc na ścianie, tylko jak biodra już boli, to lepiej jest zacząć na krzesło, robić to parę razy, parę dni i jak to już troszeczkę się po prostu robi się trochę takie bardziej komfortowe, można to później po prostu to zrobić na ścianę. Ale dzisiaj zaczniemy po prostu to na krzesło zrobić. Zrobimy to tak, w takim sposób, zahaczymy nogi, żeby siedzieć trochę stabilnie, siedzimy całkiem z tyłu, tam przez oparcie, nie? Oczywiście z czasem, 2 minuty i teraz kręcimy się na prawo i lewa ręka bierzemy się za krzesło i ciągniemy się na prawą stronę. Prawa ręka może jeszcze trochę pomagać broda, żeby głowa też się tam na prawo się przykręci. I tak rozciągamy nasz kręgosłup, który teraz też zabiera kość ogonowy troszeczkę ze sobą. I teraz aktywne, spróbujmy się z powrotem przekręcić. Kręcimy się na lewo, na lewo, puścić i dalej ciągniemy się na prawo. Dalej to wszystko rozciągać. No i jak kość ogonowy się troszeczkę tam uwolni z tego wszystkiego, to też biodra natychmiast zaczyna oddychać. Dlatego to robimy. I teraz następne aktywne. Spróbujmy się na lewo przekręcić. Tylko bez ruch. Tylko odciążyć ten mięsień, puścić i dalej na prawo. Czujesz, jak to idzie? Brodę też trochę pchamy. Wszystko na prawo. Wszystko na prawo.
Jeszcze ciut, ciut i ostatnie aktywne. Dokładnie teraz. Próbujemy się tak jakby z powrotem przekręcić, ale wszystko jest zablokowane. Przekręcimy się z powrotem, puścimy i dalej ciągniemy się na prawo. W tej rotacji. I ciągniemy, i ciągniemy. I ciągniemy. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze 3 sekundy. Dokładnie. Teraz puścimy wszystko i własną siłę przekręcimy się jeszcze bardziej. Głowa, oczy, wszystko na prawo. Wszystko na prawo. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut. I puszczamy. Puszczamy. Pomalutku się ruszać. To są już pierwsze kroki. Czy nowe życie zaczyna się bez ból. I oczywiście mamy tu teraz też lewą stronę, oczywiście teraz też lewą stronę musimy tu rozciągać, żeby ten balans, nie? Teraz rozciągamy lewą stronę, nie zapomnieć nogi, nie? Czas, prawa ręka za krzesła, lewa ręka broda i tak rozciągamy to wszystko na lewo, na lewo. Perfekto robisz. Wszystko robisz dla siebie, tylko dla siebie. Dobra, jeszcze parę sekund i będzie tu też pierwszy aktywny. Dokładnie. Teraz przekręcimy się na prawo, ale wszystko jest zablokowane. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut. I puścimy. I dalej na lewo pasywne. Dalej na lewo pasywne. Brodu wszystko pomagać. Jeszcze 3 sekundy i druga aktywne rozciągania. Dokładnie teraz spróbujemy się na prawo przekręcić. Głowę wszystko, tylko wszystko trzymamy. Wszystko trzymamy. Puścić i pasywne na lewo. Głowa wszystko. Głowa wszystko. Już czujesz, jak to wszystko idzie. Ta powierzchnia się potała, już jest płynna. Już coś zostaje. Jeszcze sekundę. I aktywne na prawo. Na prawą stronę. Na prawą stronę. Jeszcze 3 sekundy. Puścimy. I dalej na lewo. Jeden równy ciąg. Ja muszę tu czasem na zegarek patrzeć, ale ty ciągniesz cały czas 2 minuty, między aktywny, pasywny, nie ma przerwy. Nie ma przerwy.
I dokładnie teraz puszczamy i wszystko kręcimy się na lewo, ile się da. Nie przeginać z bólem. Nie przeginać z bólem, ale ma to przeciągnąć. Jeszcze ciutciut głowa, wszystko, bark, wszystko. I wychodzimy z tego. Wychodzimy z tego, trochę się rozruszać. Czujesz, jak ta powierzchnia się potała. I no to działamy dalej, żeby biodra dalej wyluzować, bo szkoda czasu. Następne ćwiczenie, żeby nasze biodra uwolnić z tych naprężeń, musimy po prostu nasz brzuch rozciągać, który ten długi mięsień, on startuje od szóstej żebry i jest przerośnięty do kość łoniowy, to znaczy do biodra, który biodra, jak on jest za krótki, po prostu zmieni się kąt nasze biodra. Rozciągamy to w ten sposób. Idziemy tak jakby na czworaka. I teraz kolana idą do tyłu, ręce można tak na zewnątrz dać, to jest po prostu bardziej komfortowe. I teraz czas start i teraz nasze biodra albo nasze pachwiny wiszą tak jakby w powietrzu. Grawitacja wszystko robi. Tutaj bark, tak jakbyśmy uszy muszą być widoczne. Ta ćwiczenie, jeśli ktoś ma słabe ręce, może to robić na sofie na początek. I tu też będziemy zaraz pierwsze aktywne rozciągania, dokładnie teraz. Pchamy oba kolana do maty. Bez ruchu. Bez ruchu. Pchać do maty, oba kolana. Puścić i dalej pachwiny wiszą. Dalej pachwiny wiszą. To są takie ćwiczenia, bo są fajne, bo wszystko grawitacja robi. Nic nie musisz robić. I druga aktywna. Kolana do maty. Nie tak robić, to byłby błąd, tylko pchać. Bez ruchu. Bez ruchu. I puścimy i pachwinę, i biodra dalej wisi. Pilnować bark, ja chcę uszy widzieć. Tak jak mówię, jak są ręce słabe, można tak robić to na sofie albo na kanapie. Nie ma wymówki. I tak to rozciągamy nasz brzuch. I teraz ostatnia aktywna. Oba kolana do maty. Oba kolana do maty. Jeszcze ciut, ciut. I puścimy.
I pachwiny wiszą. To jest coś fajnego. Zobaczysz później, jaka to jest nagroda, jak to wszystko jest takie luźne. Dobra, i zaraz 2 minuty mija. I teraz zobacz, co ja robię. Dokładnie teraz puszczymy się na dół. Puszczymy się na dół. Do tego momentu trzymamy wszystko i podniesiemy ręce, tak się trzymamy. Tak się trzymamy. Ciut, ciut jeszcze. Ciut, ciut. Ciut, ciut. I puścimy. Brzuch rozciągaliśmy w ten sposób. Jak robimy te ćwiczenie 2 minuty, tak jak u nas jest, albo 2,5 minuty, wszystko powyżej 30 sekund w ogóle jest rozciągania. Bo 30 sekund ta powięź potrzebuje, aż ona robi się płynna i 30 sekund i do góry w ogóle później coś zostaje, nie? Dlatego takie rozciąganie 15-sekundowe to jest lepiej na kawę iść, bo to nic nie da. Następna, którą musimy rozciągać, teraz musisz zobaczyć, które biodro ci boli. Jak ci boli prawe biodra, to położysz je tak jakby na prawy bok, jak lewe biodro, to na lewy bok, nie? W ten sposób noga prosta, prawa noga prosta, ta noga idzie tu tak jakby przed kolanem, nie? Ta ćwiczenie też można robić stojąc, tylko to jest akurat też fajne, bo grawitacja wszystko robi. Oczywiście tu tak samo czas, nie? 2 minuty. I teraz w ten sposób odpychamy się i rozciągamy ten prawy bok nasze biodra. Tak rozciągamy ten prawy bok nasze biodra. Dokładnie tak. I biodro wisi. Jak teraz będzie pierwszy aktywny, teraz prawa stopę pchamy do maty. Prawa stopa do maty. Puścimy i dalej biodro wisi. Dalej i tutaj rozciągamy. Tutaj rozciągamy wszystko. Dobra, 5 sekund i jeszcze druga aktywna. Dokładnie teraz. Prawa stopa do maty. Prawa stopa do maty. Puścić i dalej wisimy. I dalej wisimy.
Dalej wisimy. To jest ciężko, nie? Ale to się opłaca. I ostatni aktywny. Prawa stopa do maty. Prawa stopa do maty. Jeszcze ciut, ciut. I biodra wisi. Biodra wisi. Biodra wisi. Jeszcze ciut wyżej. Jeszcze ciut wyżej. Biodra wisi. Rozciągamy ten bok. Rozciągamy ten bok. Jeszcze ciut, ciut, ciut. Jeszcze ciut, ciut i wychodzimy z tego. Jak to zrobiłeś w tej pozycji, to jesteś naprawdę bohater. Jak to jest za trudne, bo ręce są za słabe, to robisz to proszę na stojąco na początku, ale cel ma być to ćwiczenie tak robić na podłodze, po prostu tutaj grawitacja wszystko robi, nie? I no to działamy dalej, żeby nasze biodra będą luźne i nie będą boleć. Następne ćwiczenia musimy po prostu rozciągać tak jak nasze pachwiny i robimy to w ten sposób, bo to też jest wszystko za krótko i wciąga tak jakby te nasze nogi do biodra, tą kulę za mocno do tej panewki. Rozciągamy to w ten sposób, potrzebujesz jakieś krzesło i jakaś podłoga, która jest po prostu nie ślisko, jakaś mata do ćwiczenia albo jakiś dywan, nie bezpośrednio na parkiet, bo to jest trochę niebezpieczne, po prostu ja mam tu taką matę, ale jakoś po prostu nie śliska podłoga, nie? I teraz idziemy naszymi nogi takimi krokami na zewnątrz, aż mamy tutaj taki fajny ciąg, który da się jeszcze wytrzymać. Czas leci. I rozciągamy teraz tutaj. Jak tu teraz jeszcze będzie rozciągnięty, to jest tak jakby następny faktor, który po prostu nasze biodra wyluzuje. I nawet po takich ćwiczeniach, po pierwszym ćwiczeniu powinna być już odczuwalna taka ulga, nie? Jak teraz będzie aktywne rozciąganie, spróbujmy po prostu nasze nogi połączyć. Tak jak teraz połączymy nasze nogi. Wiadomo to, że nie da. Połączyć, połączyć, puścić i może da się nawet ciut, ciut dalej teraz, widzisz? Zawsze po aktywnym idzie milimetr dalej, może nawet czasem więcej. I tak tutaj starać się prosto stać. Ten ciąg ma być tutaj, dokładnie w środku nogi. 2 sekundy i druga aktywna. Teraz spróbujmy nogi połączyć. Pełna siły, nogi połączymy. Jeszcze ciut, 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 ciut. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Puścimy.
I widzisz, następny centymetr jest twój. Tak pracujemy się na dół. Tak pracujemy się na dół. Jeszcze jedna aktywna mamy za sekundę, dokładnie teraz. Nogi, nogi do siebie, nogi do siebie. Jeszcze ciut, nogi do siebie. Nogi do siebie. Puścić. I troszeczkę jeszcze. Nie przeginać z bólem. Nie możesz za dużo ciągnąć, po prostu to musi jeszcze wszystko, to musi być wszystko jeszcze do wytrzymane, po prostu, bo tracisz chęć, jak to za bardzo boli. Wolno, ale intensywne. Dobra, 2 minuty i wychodzimy z tego takimi krokami, takimi krokami. Widzisz? I mamy następne ćwiczenie zrobione. Następne ćwiczenie robimy na krzesło. I teraz tak samo musisz wybrać, który bark ci bardziej boli, nie? Bo akurat te ćwiczenia niekoniecznie musimy robić oba dwa strony, fajnie by było, nie? Ale jak ci po prostu prawy bark boli, to robisz teraz tak jakby prawą stronę. Jeżeli masz teraz problem, powiedzmy, z prawą biodrą, to bierzesz prawą nogę w ten sposób, idziesz trochę do przodu i teraz prawa noga w ten sposób. Nie? Jeżeli to się nie da, bo za bardzo boli, to lewa noga do przodu i teraz w ten sposób i tak jedziemy do góry. Nie? Jeżeli to też się nie uda, bo wszystko jest tutaj za krótko, to po prostu kawałek pas albo ręcznik za noga i po prostu na początek jest tutaj twoja pozycja, nie? Tak krótko to może być, nie? Tak krótko to może być, nie? Ale sposoby są na to, nie? Ale załóżmy, dasz tak radę, nie? Większość z was da tak radę, nie? Jedziemy do góry, nie? I teraz jest ważne, że prosto siedzieć i nie tak iść do przodu, tylko biodra i pępek idzie do przodu. Startujemy czas. Biodra i pępek idzie do przodu i natychmiast tutaj z tyłu jest odczuwalny ten ból i tak samo tutaj w naszym staw biodrowym i dokładnie tam jest po prostu teraz za ciasno. Tam jest za ciasno. Nie mostek idzie, nie mostek idzie do przodu, tylko pępek i biodro idzie do przodu.
Jeszcze ciut, ciut i tu też mamy 3 aktywne rozciągania. Dokładnie teraz. Tą stopę, prawą stopę pchamy do naszego kolana. Pchamy, pchamy, pchamy. Jeszcze pchaj, pchaj, pchaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze puścić i ciągniemy się do przodu. I ciągniemy się do przodu. Dokładnie ten staw, który jest tutaj za ciasno. Jeszcze 5 sekund i druga aktywna. Dokładnie teraz. Pchamy prawą stopę do naszej nogi. Pchamy, pchamy, pchamy. Pchamy jeszcze ciut, ciut, ciut. Jeszcze, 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 jeszcze. Puścimy i pępek i biodra idzie dalej do przodu. 2 minuty, jeden równy ciąg. Między aktywny, pasywny nie robimy przerwy. To by był błąd. To by był błąd. Jeszcze 2 sekundy i ostatnia dokładnie teraz aktywna. Prawa stopy do lewej kolana. Prawa stopa do lewej kolana. Jeszcze ciut, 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 ciut. Jeszcze ciut, ciut. Puścimy i ciągniemy się do przodu. Prosto siedzieć, tylko biodra i pępek idzie do przodu. I dokładnie teraz czujesz ten twój staw w biodrze. Dokładnie to jest ten ból. Musisz go rozciągać, bo to jest po prostu twój problem. Dobra, 2 minuty. Puścimy teraz wszystko. I teraz spróbujmy jeszcze prawa pięta ciągnąć do naszego broda. Ciąg do twojego broda, prawa pięta do brody. Ciąg, ciąg, ciąg. Jeszcze ciut, ciut. I jeszcze ciut, ciut. Widzisz, jak to się wyluzuje? Jeszcze ciut, ciut. I puścimy na dół. Parę takich ćwiczenia i takie biodra można tak zregenerować i tak wyluzować, że po prostu 2, 3, 4 tygodnie i można się z tego ból po prostu uwolnić, wszystko wróci do normy. Jedyna rzecz, którą po prostu musisz robić, po prostu musisz to po prostu zrobić, nie? Po prostu działać, nie? I tak jak zawsze mówię, po prostu najlepszy moment, żeby zacząć, jest po prostu teraz, ten moment, nie? Polub, udostępniaj. Jeżeli masz jakąś znajomych, którzy też mają takie problemy, pokaż im ten film, róbcie te ćwiczenia razem i życzę wam powodzenia w tym wszystkim.